Lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Świat pęka w szwach, ideologie walczą o władzę, a w powiecie Sulechów-Świebodzin urząd działa bez przerwy. Ktoś dba o ciągłość, ktoś realizuje polecenia z góry, bez pytań i bez rozgłosu. Nie był starostą, był jego cieniem. Wilhelm Hoeth, urzędnik zastępca, człowiek od papierów. Przez ponad dwie dekady trzymał w rękach mechanizm lokalnej władzy, wpływając na losy tysięcy ludzi w czasach, gdy jedno podpisane pismo mogło zmienić wszystko. Ten film to historia władzy działającej w ciszy, bo czasem najgroźniejsze decyzje zapadają poza kadrem. Wał Wschodni powstał wyłącznie jako narzędzie obrony. Jego linia zaczynała się nad Odrą w pobliżu Oderek, dzisiejszych Cigacic. Stamtąd biegła niemal idealnie na północ, przecinając krajobraz jezior i lasów. Na swojej drodze obejmowała jezioro Tibor oraz rozległy zespół jezior, by ostatecznie zakończyć się w rejonie zwanym Łukiem Warty. Tuż powyżej jeziora Tibor wzniesiono potężną zaporę. Była ona kluczowym elementem systemu. W razie zagrożenia pozwalała na kontrolowane zalanie okolicznych terenów, aż daleko poza miejscowość Mühlberg, znaną dziś jako Ołobok. Nie była to jednak jedyna taka konstrukcja. Wzdłuż całej linii obronnej rozmieszczono mniejsze tamy, tworząc spójny system hydrotechniczny, w którym woda stawała się bronią równie groźną jak beton i stal. Wał Wschodni nie miał imponować, miał powstrzymywać.
W wyniku tych działań zmieniła się także infrastruktura regionu. Droga łącząca Międzylesie ze Skąpym musiała zostać podwyższona, a miejscami całkowicie przeniesiona, by nie znalazła się pod wodą w razie uruchomienia systemu zalewowego. Nad kanałem Ołobok powstał most zwodzony znacznych rozmiarów. Był on nie tylko elementem komunikacyjnym, ale także częścią obrony, gotową do odcięcia dostępu w kluczowym momencie. Równolegle z budową samej linii obronnej rozpoczęto wznoszenie dużego obozu wojskowego po zachodniej stronie jeziora Tibor. Nazwano go Tiborlager. Już jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku zakwaterowano tam znaczną jednostkę wojskową. Stało się to mimo faktu, że baraki nie były jeszcze ukończone. Tempo prac jasno pokazywało, jak pilne znaczenie nadawano temu miejscu i jak szybko przygotowywano je na nadchodzące wydarzenia. Linia obronna nie powstawała jednocześnie. Była rozbudowywana etapami na różnych odcinkach, w miarę jak zmieniały się potrzeby i założenia strategiczne. Jej kulminacją stały się wyjątkowo silne umocnienia w rejonie miejscowości Wysoka na terenie powiatu międzyrzeckiego. To tutaj system osiągał największą gęstość i odporność. Tworzyły one sieć punktów oporu ściśle powiązanych z naturalnym ukształtowaniem terenu. Takie obiekty powstały pomiędzy jeziorami. Rozmieszczono dziesiątki mniejszych obiektów, między innymi w Przetocznicy, Niesulicach, Ołoboku, Łąkach, Mostkach, Lubrzy oraz Staropolu. Każdy z nich miał swoje zadanie. Razem tworzyły system, w którym woda, beton i krajobraz łączyły się w jedną linię obrony. Z miejscowości Wysoka rozciągał się szeroki widok, aż po Trzciel i daleko w głąb Polski. Było to miejsce dominujące nad okolicą, idealne do obserwacji i kontroli terenu. Latem i jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku cała linia obronna została dodatkowo wzmocniona. Pojawiły się rowy strzeleckie, stanowiska artyleryjskie oraz gniazda karabinów maszynowych. Na wybranych odcinkach wykopano również rowy przeciwczołgowe. Prace prowadzono w ogromnym pośpiechu. Zaangażowano w nie kilka tysięcy niemieckich mężczyzn oraz wiele tysięcy zagranicznych robotników, w tym także jeńców wojennych. Szacuje się, że przy robotach ziemnych pracowało od ośmiu do dziesięciu tysięcy ludzi. Ich wysiłek miał przygotować linię obrony na nadchodzący front, który był już coraz bliżej.
Wehrmacht oddelegował oficerów nadzorujących pracę. Ich wskazówki i rozkazy musiały być bezwzględnie przestrzegane podczas wykonywania robót ziemnych. Każdy rów, każde stanowisko i każda zapora powstawały według ściśle określonych wytycznych wojskowych. Nie było tu miejsca na improwizację. Gdy prace nad tą linią obronną dobiegły końca, uwolnionych robotników przenoszono w inne miejsce. Skierowano ich na odcinek dawnej granicy niemiecko-polskiej pomiędzy Kargową a Babimostem. Tam, na kolejnym fragmencie umocnień, ich praca miała zostać wykorzystana ponownie w cieniu zbliżającej się wojny. Tutaj wykopano kilkukilometrowy rów przeciwczołgowy. Ustawiono zapory drogowe oraz inne polowe umocnienia, mające spowolnić i zatrzymać natarcie. Z terenu powiatu zobowiązano kilkuset niemieckich mężczyzn do udziału w tych pracach. Był to obowiązek narzucony przez władzę, nie wybór. W Wielkiej Wsi, niedaleko Kargowej, zorganizowano obóz roboczy. Przez kilka tygodni zakwaterowano tam kilkuset miejscowych członków męskiej organizacji N S D A P, tak zwanych M S Mena. W niedzielę i święta niemal cała męska ludność przygranicznych wiosek brała udział w robotach dobrowolnie. Do prac dołączali również mieszkańcy miast powiatowych bez względu na pozycję społeczną czy majątek. W obliczu zagrożenia granice między obowiązkiem a propagandą zacierały się, a praca przy umocnieniach stawała się wspólnym wysiłkiem całego regionu. W krytycznych dniach pod koniec stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nie wdrożono działań przewidzianych na wypadek bezpośredniego zagrożenia. Nie doszło do zalania całej nizinnej doliny, ani do pełnego wojskowego obsadzenia linii obronnej. Także mosty zwodzone przy Międzylesiu i mostkach pozostały podniesione tylko z nazwy. Nie zostały opuszczone. Nie stały się przeszkodą dla nadchodzącego przeciwnika. Z dostępnych informacji wynika, że linia była obsadzona jedynie symbolicznie. Znajdowało się tam zaledwie kilkuset członków Volkssturmu pierwszego powołania. Zostali oni wezwani w połowie stycznia przez Gauleitera na ćwiczenia prowadzone właśnie na tej linii obronnej.
W chwili próby potężny system umocnień pozostał niemal pusty, przygotowany do walki, lecz bez żołnierzy, którzy mieli go bronić. Wraz z nasilającymi się nalotami na terytorium Rzeszy, powiat Sulechów-Świebodzin zaczął przyjmować coraz większą liczbę uchodźców. Po bombardowaniach Berlina napływ stał się szczególnie intensywny. Miasta powiatowe szybko osiągnęły granice możliwości aż do całkowitego przepełnienia. Pierwszy konwój uchodźców przejechał przez miasto Świebodzin dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pochodził z powiatu konińskiego. Od tego momentu kolejne kolumny nadciągały jedna po drugiej. Ruch nie ustawał ani w dzień, ani w nocy. Powiat przecinały dwa główne szlaki ucieczki. Pierwszy prowadził przez Trzciel, Brójce i Świebodzin, skąd kolumny kierowały się ku Odrze. Przekraczały ją w rejonie Frankfurtu nad Odrą i podążały dalej, na zachód. Drugi szlak wiódł przez Kargową, Sulechów i Krosno Odrzańskie. Drogi zamieniły się w rzeki ludzi. Była to ucieczka przed wojną, która nieubłaganie zbliżała się z każdej strony. Punkty żywieniowe zorganizowano w Świebodzinie, w hotelu Märkischer Hof, a w Sulechowie w hali sportowej. Żywności nie brakowało. Narodowa Opieka Społeczna N S V oraz kobiety z organizacji Frauenschaft z pełnym poświęceniem zajęły się uchodźcami. Pracowały bez przerwy w dzień i w nocy. W pierwszych dwóch dniach kolumny przybywały w krótkich odstępach. Można było zatrzymać je na chwilę, podać ciepłe posiłki i kanapki. Później tempo marszu wzrosło. Nie było już czasu na postoje. Pojemniki z gorącym jedzeniem ustawiano przy chodnikach, a kobiety wydawały posiłki wprost podczas przejazdu kolumn. W późnych godzinach wieczornych uchodźcy zajmowali kwatery w miastach oraz okolicznych wsiach. Wehrmacht udostępnił kuchnie polowe wraz z obsługą. Za tę pomoc uchodźcy okazywali wdzięczność, szczególnie w porównaniu z doświadczeniami z kraju Warty i Warthegau. Na ich twarzach widać było ogromne cierpienie psychiczne i narastający strach. Jednocześnie również lokalna ludność żyła w głębokim niepokoju, łudząc się nadzieją, że najgorsze ich ominie. Nikt nie przypuszczał, że do tragedii pozostały już tylko godziny.
Los nadszedł szybciej niż ktokolwiek się spodziewał. W sobotę dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku komendant obozu Tibor Lager oraz komendant garnizonu w Sulechowie oraz pułkownik Berger, dowódca jednostki czasowo stacjonującej w Świebodzinie, wezwali mnie wraz ze starostą na naradę do starostwa. Rozmowa dopiero się rozpoczęła, gdy zadzwonił telefon. Po drugiej stronie był komendant odcinka Skargowej, podpułkownik Waffen S S Portugal, którego znałem już od kilku dni. Przekazał krótką, alarmującą informację: w jednej z pobliskich miejscowości pojawiło się osiem rosyjskich czołgów oraz kilka ciężarówek z piechotą. Teren został zajęty. W jego ocenie nie było już czasu na wahanie. Uznał za absolutnie konieczne natychmiastowe rozpoczęcie ewakuacji wszystkich wiosek położonych przed linią obrony. W tym momencie stało się jasne, że wojna dotarła tutaj naprawdę. Opuściłem naradę i ze stacji w Sulechowie zadzwoniłem do dyrekcji kolei we Frankfurcie nad Odrą. Poprosiłem o natychmiastowe podstawienie pociągu ewakuacyjnego do Kargowej. W rozmowie z komendantem ustaliliśmy szczegóły dotyczące miejscowości przeznaczonych do ewakuacji, Kargowej oraz okolicznych wsi. Powiatowa policja, żandarmeria polowa oraz niewielkie oddziały S S zadbały o sprawne przeprowadzenie ewakuacji w godzinach popołudniowych. Pociąg ewakuacyjny dotarł wieczorem do Sulechowa. Późną nocą złożyłem telefoniczny meldunek Gauleiterowi, poinformowałem go o sytuacji oraz o tym, że w porozumieniu z komendantem zarządziłem ewakuację wsi położonych na wschód od linii obrony. Reakcja była natychmiastowa i ostra. Gauleiter stwierdził, że pełną odpowiedzialność ponosi wyłącznie on i kategorycznie zakazał mi podejmowania podobnych decyzji w przyszłości. Dodał również, że w przypadku sprzeciwu postawi mnie przed sądem wojennym. Rozkaz został wydany, czas na decyzję skończył się.
W niedzielny poranek dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku odwiedziłem ewakuowaną ludność z powiatu zakwaterowaną w wsiach położonych na zachód od Sulechowa. Droga w kierunku Krosna Odrzańskiego była całkowicie zablokowana przez nieprzerwany strumień kolejnych kolumn uchodźców. Z tego powodu zapadła decyzja, aby nasi ewakuowani pozostali tymczasowo na miejscu. Zakwaterowano ich w wsiach Mozów, Kije, Głogórz, Pałck, Niekarzyn oraz Skąpe. Planowano, że będzie to tylko krótki postój. Liczono na to, że w międzyczasie droga stanie się przejezdna i ewakuacja będzie mogła być kontynuowana. Była to jednak nadzieja oparta na czasie, którego już wtedy zaczynało brakować. Wczesną jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, podobnie jak w całej Brandenburgii Wschodniej i innych wschodnich prowincjach, w powiecie utworzono Volkssturm. Cała męska ludność poniżej sześćdziesiątego roku życia została przebadana przez dwóch lekarzy wojskowych i w zależności od stanu zdrowia przyporządkowana do pierwszego, drugiego lub trzeciego powołania. O ile pamiętam, powiat dysponował pięcioma batalionami pierwszego powołania, czterema batalionami drugiego oraz dwoma batalionami trzeciego powołania. Trzecie powołanie obejmowało osoby niepełnosprawne, częściowo ciężko ranne. W razie potrzeby mieli oni pilnować budynków publicznych lub jeńców. Dowódcami batalionów byli częściowo doświadczeni oficerowie frontowi. Równocześnie z wydaniem rozkazu ewakuacji w poniedziałek, dwudziestego dziewiątego stycznia, otrzymałem polecenie zwołania Volkssturmu. Na terenie powiatu wyznaczono różne miejsca zbiórek, z których jednostki miały zostać skierowane do garnizonów na zachodzie. Warto dodać, że część członków Volkssturmu pierwszego powołania została już w połowie stycznia skierowana na ćwiczenia wzdłuż linii obronnej w rejonie Cigacic i Lubrzy. Z polecenia komisarza obrony Rzeszy lub dowództwa wojskowego około godziny szóstej rano dwudziestego dziewiątego stycznia dowódcy batalionów pojawili się w siedzibie powiatowej partii, próbując ustalić, czy Volkssturm zostanie rzeczywiście zmobilizowany.